Zyskała która jest oceniona w antenę, którą możemy zmodyfikować.
Mocno?
Tak. Tak, tak, bateria.
Lewa jest pod głowę.
Tak, nigdy tak długo go nie wykorzystywałam.
No i aortę otworzymy.
Mam Dopplera kolorowego i właśnie.
Przesuwam swoje organy wewnętrzne, rozumiem, pod kamerę bliżej i dalej ściany.
To jest akurat nagranie bez Dopplera.
Od różnej konkurencji i tak dalej, to w tej kategorii cenowej i w, tej, w tych możliwościach było to e, naprawdę przoduje to nasze urządzenie. Ja przepraszam, nie chcę mówić marketingu.
Dziękujemy za informację. My nie oczekujemy, że teraz uda się badanie na stojąco. Nie jest to też standard, więc jak najbardziej do kolejnych prezentacji zachęcamy, żeby przygotować nagranie demo, na którym właśnie proponuję, żeby pokazać zapis, który nie będzie idealny, ale Państwa metoda, która pokaże, że konturowanie komór i wyliczanie odpowiednich parametrów hemodynamicznych jest e, choćby w takim oglądzie dla nas jako odbiorców e, wiarygodne, a dane kliniczne to jest tak naprawdę największy argument, który przemawia.
Dokładnie. Dokładnie. Mhm.
Tak, mamy określony limit czasowy. Dziękujemy za prezentację.
Ja również bardzo dziękuję i chciałbym zaprosić na warsztaty. Udało nam się zorganizować salę jutro o godzinie jedenastej na drugim piętrze odbędzie się warsztat, który będzie trwał około godziny, także wszystkich serdecznie zapraszamy do tego, żeby zobaczyć, jak profesjonalista, lekarz, echokardiolog działa. Nie techniczny, tak jest, nie, nie, nie my, tylko lekarz, który zna urządzenie, w Łodzi testował na Uniwersytecie Łódzkim, pracował, pracuje i zna urządzenie, także będzie w stanie zaprezentować możliwości.
Nie, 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 nie streamer.
Dziękuję.
Zapraszamy Państwa na te warsztaty. Dziękuję.